Jak się przygotowujecie? Czy dużo się uczycie w domu? Czy rodzice się stresują?
Ja ogółem się lekko denerwuję przed egzaminami, gdyż jest to moment, kiedy zad- co zadecyduje y, o naszej przyszłości, bo musimy wybrać szkołę naszego życia, co nie jest łatwym doświadczeniem.
Nie przygotowuję się dużo, dopiero pewnie zacznę powtarzać do egzaminu. Jakoś nie no, nie ma opcji, żeby poszło źle. Będzie dobrze.
Z każdej części, z tych trzech, tak?
Z wszystkiego będę powtarzać po kolei, dzień po dniu. Najgorzej z matematyką myślę, że będzie, ale...
A jak sądzicie, czy szkoła gimnazjum dobrze was przygotowała? Czy ktoś może na korepetycje też chodził?
Nauczyciele się starają, y, wspierają nas, y, przygotowują różne materiały. No.
Stresujesz się?
Tak, powiem, że
I też matematyka, obawy, tak?
y, tak, matematyka chyba najbardziej.
Między jakimi szkołami wahasz się w takim razie?
Y, tak myślałam o trzecim i drugim.
No liceum, no, do technikum myślę, że gdyby było lepsze, bo jednak wiadomo, teraz się opuściły mm, technika i sam myślę o pójściu do liceum, teraz między innymi do tego nowego, znaczy nowego, dwie klasy już, do siódmego liceum, choć no, wiele osób mi nie poleca zbytnio, bo jednak matur jeszcze nie napisali i tak nie wiadomo jak uczą, jak e, to wszystko będzie wyglądać.
Jest stres przed przyszłym tygodniem?
Myślę, że raczej nie. Chociaż mnie, jak tutaj wszystkich matematykę, to mnie bardziej właśnie e, część przyrodnicza najbardziej stresuje. Tym bardziej, że my pisaliśmy jako klasa e, takie próbne testy e, sprawdzające czy zadania i były dość trudne. Ludzie, e, nauczyciele mówili, że to właśnie testy próbne są na wiedzę, a test sam jest na raczej czytanie, czytanie ze zrozumieniem. I tutaj było kompletnie na odwrót, zauważyłem, że bardziej łatwiejszy według mnie był test próbny niż ten, co pisaliśmy właśnie z O K E.
Raczej luzik.
Będzie dobrze.
Myślę, że nie ma się czym stresować.
Chciałam zapytać, czy, czy czujecie już, że no kończy się wasza przygoda z gimnazjum? Czy będziecie tęsknić za szkołą? Czy to fajnie, że już zacznie się liceum?
Myślę, że nic fajnego w tym nie będzie. Więcej pracy i teraz jeszcze było jakoś luzu trochę, a jednak tutaj będzie dużo pracy na pewno. Tym bardziej, że to jest liceum i na wszystkie przedmioty jesteśmy nastawieni, a nie jak w technikach na kilka. Więc tutaj będzie dużo więcej nauki, pracy i na pewno zaangażowania z naszej strony.